Witam was w kolejnym odcinku e, z Anarchii. E, dzisiaj pokażę wam ogólnie, jak zacząć e, grę swoją na Anarchii, czyli głównie skupimy się na e, metodach zarobku, na przykład o tutaj, tutaj, tutaj e, i e, pieniędzy w walutę serwerową, bo głównie na tym się skupia e, cała, cała, cała rozgrywka tutaj. E, no i dużo osób, jak zaczyna grę na przykład, co nie? Ja tylko odłożę itemki. Dobra. Mm, Dużo osób też, jak zaczyna grę, nie wie, nie wie, co się dzieje, po prostu jak tam grali trochę, to wiedzą, żeby się nie tepać e, do graczy z czatu, bo to jest scam. E, dzisiaj porozmawiamy właśnie o sposobach na zarobek. E, czyli tak, myślę, że na początek najlepszym sposobem po prostu na zarobek e, było odebranie kitu gracza. Kitu, kitu gracza byłoby najlepszym e, sposobem. Pójście pokopać miedzi, bo miedź sprzedaje się za dwadzieścia sześć dolarków, dużo jej dropi, łatwo ją znaleźć. E, jeżeli na przykład wam się nie chce na to, e, jeżeli chce się wam to robić, ale się nie chce, jeżeli wam się nie chce, możecie pójść na strefę A F K, bo e, co pięć minut dostajemy e, jeden diament, jeden, e, jedno żelazo. Diament chodzi po sześć dol-, pie-, pięć dolarków, a taki ten, e, za ten, a, mm, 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 a żelazo za pięć dwadzieścia, czyli mamy razem, e, czyli tak na dziesięć minut zarabiamy dziesięć dolarków. Nie, zarabiamy jedenaście dolarków. Więc myślę, że to jest też, e, spoko, spoko, spoko zarobek. E, ale możecie też zrobić tak, e, że jeżeli na przykład dajmy sobie, e, jeżeli, możemy też zrobić tak, że jeżeli <clears throat> na przykład jesteście na tej strefie A F K, to możecie nie sprzedawać żelaza. Kurczę, zawsze się mylę. Możecie nie sprzedawać tego żelaza, ale za to możecie, e, jak to się nazywa, mm, mm, przepalić je i wystawić je na rynku jako, jako w postaci tarczy, bo taka tarcza można sprzedać ją po pięćdziesiąt. Jak się ją łatwo, jak się jej dużo będzie zdobywało, e, tego żelaza i tarcz, to będzie się dobrze zarabiało tak po pięćdziesiąt, e, jedno, nie? E, więc tak, jeżeli na przykład już zarobicie tam trzy tysiące może na sprzedawaniu tym, em, to myślę, że według mnie później najlepszym po prostu sposobem, e, będzie pójście na, e, R T P, kliknąć guzik, żeby pójść na R T P i po prostu, jakby to powiedzieć, e, kupienie sobie łopaty z rynku z wydajnością pięć. Wydajnością pięć taka łopata chodzi o jest Za sto dolarków, tanio chodzi. E, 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 pokopanie sobie trochę dirta. Jak się już tego dirta wykopie, jak się tego dirta wykopie, to żeby po prostu dużego wykopać dirta, pójść na jakieś odległe kordy, na przykład na ocean i zrobić tam skybase'a i poszukać e, liści. E, dlaczego liści? Bo jeżeli mamy liście, możemy jakby mm, e, zrobić to e, sadzonkę drzewa, a sadzonka drzewa będzie nam e, potrzebna na, na drzewo. Z drzew dostaniemy jabłka i z nich dostaniemy refy. E, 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 przydatne. Jeden ref e, chodzi e, różnie, ale za stack refów trzy tysiące będzie na plusie, mm, ale możecie też po prostu jakby je wykorzystać. E, je też wykorzystać do po prostu e, użytku takiego swojego. Ja na przykład tak robiłem na innym koncie, zanim y, kradli, zabrali wszystko. E, no i jak później na tym zarobicie lub bodajże nie, e, według mnie, no to c- e, możecie wybrać, są zresztą trzy opcje. Możecie uczyć się na przykład tepać do graczy, to na przykład e, do takiego X podłoga pod X O O. E, ale możecie też właśnie być takim e, gostkiem. Ale to będziecie potrzebowali dużego trapa, na przykład ja będę teraz starał się trapować w Nemosie. E, będę starał trapować o takimi tymi, e, dlatego że potrzebuję trochę rzeczy, a Nemosy ogarniam bardzo dobrze. E, więc tak, e, jeżeli na przykład e, znudzi wam się już to trapowanie i po prostu chcecie tu- szybko, do, łatwo, dużo, łatwo zarobić, wpisujecie ach, e, ja na przykład nie mam wstawionego, wchodzicie najnowsze. I tak, flipujecie po prostu najmy se o taki mieczyk za dwanaście koła, nie kupię go. Mm. E, teraz mało osób gra, więc ciężko będzie mi cokolwiek kupować. No, taki łuk bym mógł kupić, ale go nie kupię, bo się nie sprzeda.
Ale jak już wrócicie ze szkoły, to na pewno tego będzie więcej. E, ja na przykład e, proponowałbym po prostu jakby to zrobić tak, aby e, wejść w folder i zrobić jakby nowy, nową notatkę, nowy notatniku i sobie jakby popatrzeć wszystkie jego ceny, na przykład dajmy sobie e, tych, tych, tych e, mieczy, kilofów anarchicznych, hełmów, części seta, książki o trucie, niepodpalenie, pośpiechu, regeneracji, szybkości, spowolnienia, wampiryzmu, niku, obrażenia krytycznego, łaskawienia też możecie, jeżeli... O, ale to wzrosło. Łaskawienia też możecie, jeżeli macie hajs, a nie, a to się nigdy nie sprzedaje. Na przykład możecie też w eventowe iść, ale nie wiem, czy się to szczerze opłaca też. Ja na przykład taki dobry w inwestowaniu jeszcze nie lepszy nie jestem. E, w klucze możecie aż do od epickich na przykład pójść. E, od epickich tam w górę, epickie, piekielna z petami i anarchiczna. I też na pewno e, z petami. Z petami na przykład się e, opłacają. Mi na początku tego filmiku sprzedał się pet biznesmenik, za którego dałem chyba dziewięć koła, sprzedałem za dwanaście. Miałem też peta pudzianka, ale nie wiem, gdzie on się podział, w szalkerze go nie mam, nigdzie go nie mam. Ja go z rynku zdjąłem i nagle go nie mam. Eee, dlatego zacznę chyba nagrywać po prostu jakby te flipowanie i tak dalej. Bo nie jest to już moja pierwsza jakby akcja. Eee, więc tak, flipowanie też jest opłacalne, tylko ja proponuję, żeby sobie po prostu to zapisać. Jak już będziecie mieli tam, stać będzie na anarchicznego seta i będzie event, kupić sobie tego anarchicznego seta, nałożyć sobie na wszystko naprawy po prostu. E, I chodzić z tą naprawą, co nie? E, tam na tą strefę zabijać te mopki, czy co tam będzie. Ja sobie teraz zobaczę, ile kosztują mieczyki anarchiczne. Tak, jedenaście koła bym stawiał. Stawię tego sobie wystawię. Z. Wystaw jeden. Stawię, nie, to potrzebuję. To. Tak. tysiąc siedemset. E, nie trafiłem z tymi anarchicznymi mieczami, bo myślałem, że one po evencie wrócą do swojej ceny, na przykład, e, bo wcześniej były po dwanaście trzynaście koła. Myślałem, że wrócą e, do swojej ceny, nie wróciły. Jestem stratny, ale myślę, że jeżeli sobie teraz je jakby sprzedam, to na luzie później już po tym, jak będę dalej inwestował, to na luzie zwróci mi się, zwrócą mi się pieniądze. E, tak, więc flipowanie to jest jednak e, najlepszy, mm, Najlepszy jakby y, sposób zarabiania. E, Ja też na pewno zrobię poradnik właśnie, jak e, flipować, bo to też jest dosyć ważne. Na pewno też zrobię e, tutorial, jak y, grać P V P i jak jakby jak jak e, jak to by powiedzieć wam, e, jak wychodzić z trapów, jak grać na nemosy, bo jest to też dosyć ważne. Nemosy chyba najbardziej są e, no, ważne tutaj. To dlatego, e, że teraz głównie na przykład trap, te, trapują właśnie w trapach na dripstony, ale też się trafią nemosy. Mm, Nemosy to jest takie coś, że jakby e, jedna osoba jest po prostu kratkę wyżej, druga jest na dole, jest w kobebach nad, nad górą i nad, pod sobą ma e, Nemosa. E, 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 zaraz zaprezentuję. Teraz tylko schowam wam. Pokażę, jak takie właśnie granie na Nemosy powinno wyglądać. To dojdzie tu i ma. O, no i pokażę wam, jak taki Nemos powinien. Dobra. E, mniej użalania się mam od toki. E, robimy takiego Nemosa. Pyk, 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 pyk. Tak. E, ten. Głównie w się to robi. Ten Nemos. Tutaj macie dźwignię lub guziki. Dobra, pokazuję. Jak wygląda. Musiałem na chwilę podejść, odejść, dlatego panie. Nemos powinien wyglądać tak, że tutaj macie guziki ten lub dźwignię. Tu jest gościu, tu ma weba, tu też. <clears throat> Tutaj na tym, o tutaj musi mieć dźwignię, bo wtedy się najbardziej e, opłaca. No i on musi być podbity, podbity, żebyście mogli zrobić sobie o tak, żeby go krytować i tak dalej, ale o tym to już e, później. Tak powinna wyglądać gra na, na Nemosy. E, Potem zrobię później wam poradnik i na przykład na, według mnie <clears throat> najlepszym właśnie sposobem na zarabianek o Air jest nie, po prostu najlepszym sposobem na zarobek jest właśnie to flipowanie, bo najwięcej można zarobić.
Wtedy dzięki temu można najwięcej e, zarobić, co nie? Ja teraz dużo nie sflipuję, bo dużo osób jest w szkole i nie zarobię tak e, dużo, jakbym mm, zarobił po prostu, gdyby wszyscy wrócili ze szkoły. W takich godzinach wam nie polecam właśnie e, ten, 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 jak to się kupować, a możecie wystawiać też rzeczy właśnie. Się też właśnie skupują na przykład e, takie rzeczy, myśląc, że one wzrosną w cenie, co zrobi się pewnie za dłuższy czas. E, możecie też na przykład, e, jeżeli ogarniacie dosyć P V P na przykład, <clears throat> możecie też sobie pójść na takie skałki. A tutaj głównie dużo osób właśnie stoi tak jak on i po prostu pilnują tych skałek. Pilnują tych skałek na przykład z tego teraz jak patrzycie, on, on, on chce, żebym wyszedł. E, i żeby mnie później zaatakować, nie? I właśnie osoby pilnują tych skałek, żeby <clears throat> zarobić e, z serc i z itemków, dlatego ja polecam to bardziej robić o e, tych godzinach późniejszych, bo z rana się w ogóle nie opłaca, według mnie, szczególnie w późniejszych godzinach też. E, więc tak, skałki też są dobre, opłacalne, bo możecie drogo je wystawiać takie rzeczy, e, szczególnie jeżeli wam dropnie jeżeli wam dropnie e, o, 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 jeżeli wam dropnie przepustka Netheru, za to możecie bardzo dużo zarobić. A powód jest jeden prosty, bo z tego możecie przywołać bossa, e, z którego możecie tylko wy go bić, chyba że zrobicie to z koleżką, to z koleżką też będziecie mogli bić. E, taki protip. E, więc no. Ale też w ogóle trafią wam takie rzeczy jak do robienia potek, to jest to też bardzo opłacalne, te potki, sprzedawanie tych rzeczy do potek. E, tak. E, no i przechodzimy do kolejnego sposobu na zarobek. Tepanie się do graczy. Czatu. E, e, o tym też e, zrobię ogólnie jakby tutorial, ale to później, teraz takie podstawy opowiem. E, s- macie dwa typy, trzy typy trapów takich. E, macie dripstone, spada wam dripstone i jesteście jakby w jednym miejscu i was knokają e, do boku, albo po prostu stoicie w jednym miejscu. E, ale możecie też mieć takiego zbugowanego jakby trapa, gdzie no tutaj są hitboxy, to jednym, to częścią hit, hitboxa jesteście jakby atakowani przez tego dripstone'a, a jesteście dosłownie w innym e, miejscu, ale z tego trapa łatwo wyjść, niszczycie jedną rzecz, wcykacie perełkę, koniec. E, ale macie też takie coś jak nemosy. Nemosy właśnie e, mówiłem, na nemosy łatwo się uczy grać.
Więc to jest taki, e, więc to jest w tym bardzo fajne. E, no i taki gorszy jednak sposób, y, sposób na zarobek, e, zaraz do niego przejdziemy. Tak, e, mówiliśmy chyba, teraz mi przejść do trapowania. E, właśnie ten, tym gorszym sposobem e, jest e, trapowanie, bo no, dużo osób teraz po prostu właśnie kupuje sobie bomby. No i tymi bombami po prostu niszczy trapa, was zabijają. Ale jeżeli zrobicie bardzo dobrego trapa, e, jest to bardzo możliwe, że jednak e, zabijecie taką osobę. Na przykład w trapie wam się full ana dwójka z, e, dajmy sobie na przykład go, to będziecie bardzo dużo na plusie, jak nie jeden milion. Więc tak, trapowanie jest opłacalne, ale jednak troszeczkę, ba- no nie, no mniej ryzykowne, ale jednak e, mniej opłacalne, bo mo- może, może właśnie się taki Steve Ulic te, e, temnąć, może taki diaksik, albo na przykład taki anarchiczny gostek, ojo, jak tam biega, co nie. E, więc tam jest pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, e, a jak się trapujecie, jak na przykład wy się tepacie do graczy mm, i umiecie już wychodzić, cykać perły, wszystko idealnie, pyk, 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 e, to wam się bardziej opłaca akurat wychodzić z trapów. Jest to bardziej opłacalne. E, więc no, e, co ci ten, o papierze jabłko. Więc tylko tyle mogę powiedzieć do e, trapowania. Z tym też wam później się, mm, z tym też wam później e, e, wytłumaczę wszyściuteńko, ładnie, pyk, pyk, pyk. E, ale myślę, że to ogólnie koniec póki co. Koniec odcinka, już nie mam nic więcej do gadania. Wszystko już omówiłem. E, więc to ja nie będę już przedłużał. Miłej szkółki, miłego, miłych ferii szczególnie. I myślę, że widzimy się w, e, w następny tydzień, w środę. Ja chcę wam tylko powiedzieć osobom, które dotrwały do samego końca, że losuję e, dla was anarchiczny mieczyk, co wystarczy zo- e, zrobić, zostawić nick ogólnie w komentarzu swój z Discorda. E, ja tam wszystko zrobię tam w opisie, przypnę i tak dalej i tak dalej abyście mieli mm, mojego też Discorda, żebyście wiedzieli, gdzie pisać, e, żeby, żebyście wiedzieli, kto do was pisze i tak dalej. Więc to ja już nie będę przedłużał. E, I co? Nara.